Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj oczywiście odcinek garażowy. Znowu smary u mnie. Co prawda ja już swój, powiedzmy, smar znalazłem, w sensie taki fajny dla mnie, ale też nie byłbym sobą, gdybym nie próbował kolejnych smarów. I do tego mojego porównywania, poszukiwania dobrego smaru wybrałem sobie tym razem Fuchs Silkolene Titanium Dry Lube, Motorex Racing oraz Muc-Off też w wersji dry. Czyli sądząc po nazwie, u tych dwóch jest dry, czyli one powinny się charakteryzować takim właśnie stałym stanem, jak już naniesiemy na łańcuch, czyli generalnie nie, nie powinny łapać brudu, no i takie być ledwo mm, widoczne na tym łańcuchu, chociaż ten smar jest y, typowo zabarwiony na biało, ten jest tak, y, można powiedzieć, też w sumie biały, ale z tego co wydaje mi się według opisu powinien być delikatnie y, tylko zabarwiony na biało, a ten powinien być całkiem transparentny, czyli, czyli jakiś tam około przeźroczysty. Powiem o cenach. Za tą puszkę zapłaciłem czterdzieści dwa złote, za tą puszkę pięćdziesiąt pięć, a za tą czterdzieści dziewięć. Z tym, że ta ma pięćset mililitrów, ta ma pięćset mililitrów, a ta ma czterysta mililitrów i wychodzi nam, tak jak sobie to ustawiłem, że ten jest najtańszy, ten taki w środku i ten powiedzmy najdroższy z tych. Jeżeli przeliczymy na sto mililitrów, tutaj wychodzi około osiem złotych, tutaj jedenaście, a tutaj dwanaście. Tu już generalnie nie będę się skupiał, na czym dany smar jest bazowany, bo to są jakieś ró-, każdy ma jakby różny, mm, różną bazę i różne jakby dodatki, więc to by było już trochę za dużo na, jak na taki odcinek. Więc ja przejdę od razu do po prostu nakładania, znaczy pokażę Wam po prostu, jak dany smar zachowuje się przy nakładaniu na łańcuch. No a później na koniec filmu wiadomo jakieś podsumowanie i jakaś tam moja opinia, moje wrażenia na temat danego smaru. No to lecimy łańcuch smarem Muc-Off. Zobaczymy, jak się to będzie nakładało.
No i tak, oczywiście na pierwszy rzut oka widać, że smar ma taką bardzo rzadką konsystencję. Taka trochę wodiczka, bym powiedział. Dam mu chwilę, no żeby zobaczyć, czy za-, zacznie zastygać. No i tak jak możecie zauważyć, smar już w zasadzie, no nawet nie pięć minut już się staje matowy, czyli zaczyna zastygać. I podobnie jak w przypadku S sto w, z poprzedniej części, już tutaj po prostu nie zostawia nam śladów. No i odnoszę wrażenie, że bardzo ładnie przylega i penetruje łańcuch. No co będzie wiadomo w trakcie użytkowania, no to się dopiero okaże. Ale powiem Wam, że już mi się on podoba. No z tego względu tak, że raz, że jest, y, tym smarem typu suchego, no i że jest taki, wiecie, permanentny i wydaje mi się, że nie będzie przyciągał, y, nie będzie łapał do siebie brudu. No wygląda to obiecująco. No dobra, no to czas na kolejny smar i tym razem będzie to Fuchs Silkolene Titanium Dry Lube. Czyli tak jak nazwa wskazuje, ten dry powinien to być, e, smar, no taki suchy, coś podobnego do tego Muc-Off. Z tym, że ten na pewno jest, e, w zabarwieniu białym. Także zaraz zobaczymy, jak on wygląda przy nanoszeniu. Ja sobie ten nadatek smaru oczywiście troszeczkę chociaż wytrę. No i tak faktycznie smar jest biały i to bardzo biały, ale powiem Wam, że spodziewałem się trochę, e, innego typu smaru. Ten jest taki podobny dosyć do tego Valvoline'a z pierwszego odcinka i no nie wygląda mi to tak jak te poprzednie smary typu dry, jak ten S sto czy ten Muc-Off. Całkiem inaczej się to tutaj na razie zachowuje przynajmniej. No lepkości on na razie nie ma pra-, praktycznie żadnej i jest cały czas taki, no, w takiej postaci płynnej, czyli kurczę, coś te dry tutaj nie za bardzo tu pasuje. No nic, pojeżdżę i zobaczę, jak ten smar się będzie zachowywał, chociaż powiem Wam, że już tak na wstępie hmm, nie wróżę mu zbyt dobrze, ale dobra, nie będę tutaj, że tak powiem, zapeszał albo krakał. Zobaczymy, co z tego będzie.
No tak jak tu widzicie po tym kartoniku, zużycie no nie jest jakieś wielkie, ale no ta konsystencja to mi nie przypomina tamtych smarów dry, więc jakoś nie za bardzo mi się to podoba na ten moment, bo nie sądzę, żeby on się tak zachowywał jak tamte właśnie. No mówię, zobaczymy. No dobra, no to czas na kolejny smar i tym razem będzie to Motorex yy, Racing. I ten smar generalnie powinien być biały. Yy, on jest wzmocniony tym P T F E i generalnie no powinien yy, właśnie nie odlatywać z łańcucha. Oraz również to ma takie właściwości, że powinien od siebie odpychać wodę. Zaraz zobaczymy, jak się jego nanosi. Tak jak widać, faktycznie smar jest zabarwiony no typowo na biało, chociaż na łańcuchu już się później to trochę wytraca. I powiem Wam, że on ma bardzo ciekawą konsystencję, inną na pewno niż ten Fuchs Silkolene. I bardzo ciekawy jest efekt taki, że do pewnego momentu się to rozpływa, ale później zaczyna fajnie zastygać i od razu widać, że tam gdzie jest ten smar już zaczyna penetrować. To też fajnie na kartonach właśnie widać, jak nawet taki smar fajnie penetruje karton. I powiem Wam, że tu na łańcuchu zaczyna to wyglądać całkiem nieźle, bo już przestaje prawie brudzić, jeszcze co prawda się świeci, czyli jest jeszcze mokry, ale widzę po tym, jak wygląda ten smar na łańcuchu, że on nie zostawia takiej dużej ilości tej mm, takiej powłoki grubej, mokrej, tak jak ten choćby właśnie Fuchs. I wydaje mi się, że może on całkiem nieźle działać. Co prawda jakiejś lepkości wielkiej to on tutaj nie ma tej początkowej, ale to jest taki podobny przypadek jak jest ze smarem tym choćby S sto z tą wersją dry, że ten dry też na samym początku jest mokry, a później tak jakby w ogóle yy, zanikał, tak jakby go nie było. Robi się taki fajny film ze smaru i w ogóle nie czujemy go na łańcuchu. I tu wydaje mi się będzie dosyć podobnie, bo też ten smar zaczyna właśnie tak penetrować i przylegać do łańcucha. No jak się będzie zachowywał na drodze podczas jazdy, no to się za niedługo przekonam, mam nadzieję.
No dobrze, przyszedł czas na podsumowanie tego mojego sprawdzania. Wszystkie trzy smary, że tak powiem, sprawdziłem i to w zasadzie sprawdziłem je dwukrotnie. Każdemu dałem jakby dwie szanse na wykazanie się, jak się nakładają, jak wyglądają podczas nakładania. To widzieliście troszeczkę wcześniej.
Ja już mniej więcej wiedziałem, czego się spodziewać po samym naniesieniu smaru na łańcuch. To już tak domyślałem się po prostu, jaki będzie efekt. I tu muszę powiedzieć, że teraz moim w zasadzie jedynym kryterium, no prawie jedynym, to jest rozchlapywanie się albo nierozchlapywanie się, czyli, że tak powiem, jak smar się rozchlapie jakoś mocno na felgę z łańcucha, zleci, no to można powiedzieć, że u mnie już jest yy, skreślony, bo to jest taki pierwszy negatywny efekt po prostu. Ja na przykład mogę smarować łańcuch częściej, ale ten warunek nierozchlapywania się, przynajmniej u mnie w moim przypadku, musi być zachowany. Czyli ja w tą stronę po prostu szukam smaru i sprawdzam pod tym kątem najbardziej. Cała reszta już jest pomniejsza, bo zużycia łańcucha i tak jakby nie stwierdzę po takim kilometrażu, jakim robię na tych smarach, więc tak jak mówię, jedyne co tak najbardziej przykuwa moją uwagę, to jest to, czy smar się rozchlapał, czy nie, a jak się rozchlapał, to czy za pierwszym razem tylko, czy cały czas. No i w zasadzie to tyle, bo głośność napędu mogę już od razu powiedzieć, że przy tych smarach była cały czas taka sama, więc w zasadzie bez różnicy, cały czas ten napęd delikatnie słyszę, ale to jest akurat w miarę normalne, więc tym się też nie będę zajmował. Tym razem zrobię to troszkę inaczej niż w poprzednich odcinkach o smarach, czyli nie będę nadawał miejsc tym smarom, tylko powiem o moich wrażeniach i co sądzę i czy na przykład ewentualnie któregoś z nich bym ponownie kupił. I tyle, tak będzie mi chyba prościej po prostu, bo ja tu też nie chcę skreślać żadnego z tych smarów albo jakoś wychwalać, bo no wiecie, akurat tak u mnie się trafiło, że na przykład ten mi się udał, a ten się nie udał. U Was może być całkiem inaczej, możecie mieć inne metody czyszczenia łańcucha, inne warunki, w których jeździcie. Ja przynajmniej przy tych smarach czyszczenie oczywiście zawsze robię tak samo łańcucha, a warunki raczej były dla wszystkich podobne. No i tak, żeby nie przedłużać, powiem, że no zacznę tutaj od tego pierwszego z brzegu, niech będzie ten Fuchs Silkolene. I na samym początku powiem, że jestem zdziwiony, że smar, który ma w nazwie dry, yy, tak wyglądał po naniesieniu na łańcuch. Wydawało mi się, że właśnie smar typu dry ma być delikatnym takim filmem, filmem tylko, który pozostaje na łańcuchu. A tutaj, tak jak widzieliście, była taka pianka, taki krem, który był dosyć gęsty, taki, taki luźny, można powiedzieć. I tak jak tam przy nanoszeniu mówiłem, że, że nie chcę zapeszać, ale wydaje mi się, że, że ciężko będzie. I faktycznie tak się okazało, czyli smar no, zleciał po prostu z łańcucha i przy pierwszym odjechaniu, i przy kolejnych, jak się łańcuch dosyć zagrzał.
To również odlatywał, bo felgę po prostu czyściłem od czasu do czasu, żeby sprawdzić, czy już na przykład przestał odlatywać z tego łańcucha, czy nie. Także za długo na nim nie pojeździłem, od razu mówię szczerze, bo po prostu nie chciałem co chwilę czyścić felgi i dwukrotnie go nanosiłem, żeby sprawdzić, czy coś, wiecie, przy czyszczeniu mi nie poszło, czy coś. Dwa razy go sprawdzałem i dwa razy zrobił to samo, więc no niestety ten odlatuje. Jaką ma wytrzymałość, tego nie wiem, bo tak jak wspomniałem, troszkę nie dałem mu szansy się wykazać. Teraz następny w kolejności smar Muc-Off w wersji dry. I tu muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego smaru, z tego jak się zachowywał, bo w zasadzie, no, mogę powiedzieć, że prawie, że w ogóle nie było śladu na feldze od tego smaru, żeby cokolwiek zleciało. Łańcuch czysty przez bardzo długo. Tego miałem za pierwszym razem chyba około pięćset kilometrów naniesionego, a za drugim zdaje się około czterystu, czyli powiedzmy to moje takie minimum spełnił, czyli te czterysta kilometrów przejechał bezproblemowo i łańcuch jeszcze był przy czterystu, mm, wyczuwalny był ten smar, czyli że jeszcze był na łańcuchu, jeszcze całkiem się nie zużył. I tak jak mówię, to rozchlapywanie praktycznie minimalne, więc, yy, no ja go oceniam bardzo dobrze, jeżeli chodzi przynajmniej w, pośród tych trzech smarów. I tu dodam jeszcze, że on no taki bardzo podobny poziom reprezentuje do smaru S sto. Też w wersji dry oczywiście ten S sto. Także ten smar akurat mi się spodobał. I teraz tak, Motorex Racing. Ok, do, całkiem dobry smar. Yy, rozchlapywanie minimalne było. Minimalne, troszeczkę więcej niż w Muc-Offie, ale jednak było, były ślady na, na feldze. Wydaje mi się, że wytrzymałość będzie większa troszkę niż tego smaru, bo on faktycznie długo zostaje na łańcuchu. Także też bardzo, myślę, dobrze oceniam ten smar, ale załóżmy, że miałbym wybierać z tych dwóch, to wybrałbym jednak tego, który po prostu tych śladów praktycznie nie pozostawił na feldze. Ale tak jak mówię, kto co lubi i tak dalej, bo ten będzie miał na pewno też większą wytrzymałość niż ten. Wiadomo, te swoje czterysta czy tam ponad czterysta kilometrów przejechał, nie było problemu, smar był dalej widoczny na łańcuchu, także jeszcze, jeszcze by pojechał. Ale ja takiej mam zasadę, że czy smar jest, czy nie, nie ma go, około czterystu kilometrów po prostu łańcuch smaruje. Także te dwa smary, że tak powiem, test zaliczyły. Ten też test zaliczył, tylko troszkę gorzej, można powiedzieć. I tak jak już powiedziałem, dla mnie z tych trzech smarów najbardziej obiecujący jest ten Muc-Off i śmiało mogę go kupić po raz kolejny. Ale zobaczymy, czy będę kupował na przykład S sto po raz kolejny, albo Muc-Offa po raz kolejny, czy jakieś nowe smary mi wpadną, to się dopiero okaże.
Jeszcze może na koniec dodam, że wszystkie z tych smarów mają być wodoodporne, czyli się nie powinny nam razem z jakąś tam wodą, z deszczem zmyć. I faktycznie muszę powiedzieć, że tak jest, bo ja sobie po prostu zawsze przed myciem już de facto łańcucha myłem cały motocykl i wiadomo, troszeczkę tam traktowałem z wody te, ten łańcuch, żeby go wstępnie jakby oczyścić. I muszę powiedzieć, że każdy z nich w jakimś tam stopniu na łańcuchu został, czyli nie wraz z wodą nie spłynął z łańcucha. Także pod tym względem faktycznie się zgadza, że na jakieś tam w miarę średnie mokre warunki też te, też te smary się nadają. No dobra, jeżeli chodzi o ten odcinek, to będzie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że komuś się przyda i tak jak wcześniej już powiedziałem, pamiętajcie, że każdy ma swój sposób czyszczenia, jeżdżenia i tak dalej. U mnie tak wyszło i to nie jest żadna jakaś tam, wiecie, że kogoś tam tego bardziej lubię, bo ma różową rurkę na przykład. Nie, po prostu ten mi się spodobał, bo fajny efekt dał na łańcuchu, także ponownie bym mógł takiego zakupić, jeżeli już przestanę w końcu te smary testować. Także mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem pozdrawiam, do zobaczenia, hej!